Konfederacji Pracodawców Polskich. Witam pana.
Dzień dobry.
I w Ornontowicach pan Grzegorz Bednarski, przewodniczący Związku Zawodowego Kadra w kopalni Budryk. Witam, panie przewodniczący.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
E, nie wiem, do kogo powinienem zaadresować pierwsze pytanie. Co z tym fantem zrobić, panie prezydencie?
No, zakończyć jak najszybciej strajk, który jest strajkiem w powszechnej ocenie nielegalnym. Zostały w tej kwestii złożone określone dokumenty do wielu instytucji. Wymieniacie je państwo po kolei. Uważam, że te instytucje powinny już jak najszybciej zareagować i trzeba to, tą sprawę rozwiązać. Ten strajk jest rzeczywiście nielegalny, ponieważ on nie jest zgodny z prawem, które y, dotyczy, mówię tutaj przede wszystkim o prawie do sporów zbiorowych. Według posiadanych przeze mnie danych, kiedy zapadła decyzja w grudniu dwa tysiące szóstego roku, minister gospodarki podjął decyzję o przygotowaniu połączenia kopalni Budryk z Jastrzębską Spółką Węglową. Następnie, bo to ta decyzja grudniowa z dwa tysiące siódmego roku jest jakby kontynuacją, konsekwencją tej decyzji. W sierpniu dwa tysiące siódmego roku zostało wypracowane porozumienie pomiędzy zarówno Budrykiem, jak i Jastrzębską Spółką Węglową i stroną społeczną. I to porozumienie zostało zakwestionowane zaledwie przez dwa związki zawodowe w kopalni Budryk, które zorganizowały referendum. Mamy pewne procedury, które są, doprowadzają do strajku. Najpierw, nim dojdzie do referendum, trzeba przede wszystkim przedstawić dokumenty, które stanowią tak zwany protokół rozbieżności.
No, przy okazji jeszcze jest spór zbiorowy.
Spór zbiorowy i tak dalej. Także to są wszystko rzeczy, które tego. To jest, ja myślę, to jest przykład, przykład jakby próby pokazania się w innym świetle przez bardzo często liderów związkowych, którzy rzeczywiście nie mają szansy na zaistnienie. Myślę, że pan Poncyliusz miał rację tutaj w tym zakresie.
Dajmy, dajmy, dajmy szansę liderom związkowych. Panie przewodniczący, jakie wyjście z tej sytuacji pan widzi?
Ja najpierw chciałbym się ustosunkować tutaj do tego, co powiedział pan prezydent Konfederacji Pracodawców. No, albo nie zna w ogóle ustawy o rozwiązywaniu sporów zbiorowych, albo kłamie, albo został wprowadzony w błąd, bo to, co ten pan powiedział przed chwilą, to jest wierutnym kłamstwem, proszę pana. Spór zbiorowy został, powstał wskutek pisma, które żeśmy wysłali do zarządu K W K Budryk z dnia dwudziestego dziewiątego października. Od drugiego listopada powstał spór zbiorowy i panowie z zarządu K W K Budryk mieli psi obowiązek wedle tej ustawy o rozwiązywaniu sporów zbiorowych zasiąść do rokowań. Rokowania polegają na tym, że się zasiada i omawia się poszczególne punkty zawarte w sporze. Natomiast panowie z K W K Budryk uważają, że oni są ponad wszystkim, przede wszystkim są ponad prawem i to właśnie tak uważa pan Bojarski. Zanim pod-, podejmę temat dalej, to jeszcze się troszeczkę muszę wrócić do tyłu, bo pan tutaj zarzucił, że dwa związki zakwestionowały wypracowane porozumienie z Jastrzębską Spółką Węglową, więc jest to kolejne kłamstwo.
Mianowicie pierwsze referendum było zorganizowane przez wszystkie związki zawodowe działające na K W K Budryk. Tych związków jest osiem, panie prezydencie. I te osiem związków były w komisji wyborczej. I te osiem związków miały wpływ i obserwowały, w jaki sposób to referendum się odbywa. I to załoga, a nie liderzy związków zawodowych, którzy, jak to pan powiedział, chcą zaistnieć, bo nie wiadomo po co mieliby zaistnieć, wie pan, nie, nie zadecydowali o tym, że to referendum zostało przez załogę w jednoznaczny sposób określone, że porozumienie przedstawione przez zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej i tych liderów właśnie związkowych, którzy nie spełnili oczekiwań tej załogi, zostało odrzucone. Zostało odrzucone w siedemdziesięciu ośmiu procentach, jak sobie przypominam, referendum wrześniowe. Natomiast następne referendum faktycznie zorganizowaliśmy jako Związek Zawodowy Kadra, jako Związek Zawodowy Sierpień osiemdziesiąt, z tego względu, że nie kto inny właśnie jak pan prezes Bojarski, jak te związki zawodowe, które w chwili obecnej nie uczestniczą w tej akcji strajkowej, wymienię Związek Zawodowy Górników, Związek Zawodowy Z P T I A, to jest tak zwany Związek Pracowników Technicznych i Administracyjnych, N S Z Z Solidarność, Związek Zawodowy Przeróbka Mechaniczna i Związek Zawodowy Pracowników y, Maszynistów Wyciągowych, który to związek liczy zaledwie czternastu członków. To są takie związki, proszę pana, które były bardzo nie, niepocieszone faktem, że załoga odrzuciła to w referendum ten projekt porozumienia i cały czas zarzucały nam, w szczególności mi osobiście jako przewodniczącemu kadry, również członkom Rady Nadzorczej, że manipulowaliśmy tutaj załogą i że czekają w tej chwili, co też to zrobimy, jeżeli idzie o wejście do Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Myśmy tej załodze dali słowo w momencie yy, pierwszym, kiedy było to referendum zrobione, że ona ma zadecydować o tym, czy ten projekt porozumienia zostanie przyjęty. Jeżeli zostanie przyjęty, my się temu podporządkowujemy. Natomiast jeżeli załoga to odrzuci, doprowadzimy do sytuacji takiej, że będziemy chcieli renegocjować to porozumienie. W związku z powyższym w miesiącu listopadzie zostały zebrane podpisy upoważniające członków Rady Nadzorczej z wyborów załogi pana Wiesława Wójtowicza i pana Mirosława Dynaka do reprezentowania załogi w ilości tysiąc dwieście czterdzieści jeden podpisów w rozmowach na temat renegocjacji porozumienia z Jastrzębską Spółką Węglową. O tym fakcie został poinformowany pan Tchórzewski, tak?
Panie przewodniczący, bardzo przepraszam, panie prezydencie, panie przewodniczący, ja miałem na samym początku problem z zadaniem tego pytania, do kogo je tak właściwie zaadresować, bo z góry zakładałem, że pan będzie pozostawał przy swojej stronie, przy swoim stanowisku, pan prezydent z kolei będzie reprezentował interesy pracodawców e, polskich czy prywatnych.
Proszę bardzo. Ja...
Natomiast zastanawiam się, czy to pytanie nie powinno było być skierowane do pozostałych związków zawodowych działających na terenie kopalni.
Znaczy, pytanie jest, pytanie jest, ja oczywiście nie będę polemizował z kwestią znajomości ustawy o rozwiązywaniu sporów zbiorowych. Chciałem przypomnieć, że mamy rokowania najpierw, potem jeśli rokowania się nie powiodą, to są mediacje lub arbitraż.
Że do referendum może dojść wtedy, kiedy zostaje podpisany protokół rozbieżności. Nie będziemy pana przewodniczącego o to pytali, bo może nie pamięta o tym wszystkim, natomiast nie zostały zachowane wszystkie kroki prawne. I pytanie jest takie, jeżeli Budryk, jeśli pewnie nie kłamie, ale tak pamiętam, dwa, liczy dzisiaj dwa tysiące czterysta osób załogi, to jest pytanie następujące. Dlaczego strajkuje w tej chwili tylko zdaje się trzysta, czy nawet podobno poinformował pan, że zwiększyła się liczba strajkujących o około czterysta osób. Dlaczego nie strajkują wszyscy? Dlaczego ludzie nie są dopuszczani do pracy, ci, którzy są prac- chcą pracować i tak dalej? To są pytania, które nasuwają się nam w tej kwestii.
Panie przewodniczący, czy zechce pan na te pytania odpowiedzieć?
Oczywiście, oczywiście, tylko że muszę się ustosunkować znowu do kolejnego kłamstwa pana prezydenta, bo już tak to będę nazywał. Proszę pana, niech pan nie opowiada głupot, wie pan, bo rokowania, żeby mogły się rozpocząć, to druga strona musi usiąść do tych rokowań. A skoro pan prezes nie chce zasiadać, to o czym pan w ogóle rozmawia? O jakim protokole rozbieżności? Z kim mamy sobie ten protokół spisać? Sami z sobą? Natomiast jeżeli idzie o to pytanie, które pan przed chwilą zadał, dlaczego strajkuje, strajkuje tylko część załogi? Strajkuje ciąg technologiczny, proszę pana, czyli załoga pod ziemią pracująca i załoga pracująca, wie pan, na zakładzie przeróbczym. To są ludzie, którzy są najbardziej narażeni na pracę uciążliwą w warunkach kopalni. A strajkuje nie czterysta osób, czy trzysta, czy jak pan mówi, troszeczkę się to zwiększyło, tylko strajkuje w tej chwili osiemset osób i posiadamy listy, które jesteśmy w stanie w każdej chwili państwu pokazać, jeżeli pani mają, państwo mają wątpliwości. Natomiast duża część załogi przebywa na L cztery lub wzięła urlopy ze względu na panujący ogólnie tutaj strach, bo zarząd K W K Budryk od lat już, od dwa tysiące pierwszego roku prowadzi mobbing, który osobiście żeśmy odczuli jako związkowcy. Proszę pana, jesteśmy jedynym związkiem chyba w kraju, który jest związkiem tajnym dla pracodawcy. Znaczy to, że składki członkowskie są odprowadzane przez konto banku, który jest poza kopalnią i w ten sposób są anonimowe dla pracodawcy, bo pracodawca ma dostęp do wszystkich nazwisk pozostałych związków z tego względu, że są potrącane składki przez listę płac, proszę pana.
Panie przewodniczący, ale nie jest to chyba zgodne z ustawą o związkach zawodowych.
Znaczy, co nie jest zgodne, proszę pana? Co nie jest zgodne?
Odprowadzanie pieniędzy składkowych na inne konta.
No też się pan myli, bo to nie jest na inne konta, tylko, tylko na konto...
Znaczy, ja myślę, ja myślę, wie pan, panie redaktorze, nie, niech pan nie, nie,
Niech pan poczeka. Tylko na konto
Dajmy, dajmy szansę jeszcze
nie daj tego.
Związku Zawodowego Kadra, proszę pana.
przewodniczącemu. Chwil kilka.
No, o czym pan mówi? Znowu pan manipuluje. Na, na konto Związku Zawodowego Kadra poza kopalnią. I to jest zgodne z ustawą o, o związkach zawodowych. Czyli nie zna pan nawet z ustawy, panie prezydencie, i chce pan polemizować. Proszę bardzo,
To, to były
Ale ja przecież pan,
słucham następne pytania.
moje słowa, to nie były słowa pana, pana prezydenta.
panie przewodniczący, pan nie ma pewnie słuchawki w uchu, pan nie ma słuchawki w uchu i pan nie słyszy, co ja mówię i to jest bardzo,
No to jak były pańska... Jak... Mam, tutaj, tutaj mam, wie pan.
Przewodniczący nas
przy, tak,
No.
słyszy.
słyszy nas, to całe szczęście. Otóż, czy pan neguje, że w sierpniu dwa tysiące siódmego roku zostało podpisane porozumienie pomiędzy zarządem Jastrzębskiej Spółki, zarządem Budryka i stroną społeczną kopalni?
Słyszy, słyszy. Proszę pana, nie neguję tego, natomiast myśmy...
A no przed chwilą pan zarzucał mi kłamstwo, więc niech pan się trzyma faktów.
Y, i, ale, proszę pana, ja się trzymam faktów, tylko było porozumienie na...
Było takie porozumienie? Było? Było i kto, kto zorganizował później referendum?
Proszę pana, proszę poczekać. Zorganizowały referendum wszystkie związki zawodowe działające na K W K Budryk.
A był protokół rozbieżności do tego porozumienia?
Proszę pana, po co protokół rozbieżności, jak było referendum?
Dlatego, że takie jest polskie prawo.
Pan nie odróżnia?
Pan musi przestrzegać polskiego prawa, proszę pana, a pan, pan nie przestrzega prawa, proszę pana.
No to pan się myli, bo proszę pana, proszę... Proszę pana, czy pan rozumie, co znaczy referendum, a co znaczy spór zbiorowy?
Proszę pana, rozumiem, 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 rozumiem i znam tą ustawę.
Czy pan tego nie rozumie? No nie rozumie pan, bo pan myli pojęcia. Referendum możemy... Referendum możemy zrobić o to, czy chcemy się nawet napić kawy, czy wolimy herbatę. I mogę zrobić takie referendum jako związek zawodowy.
Właśnie, a niech pan powie wszystkim tutaj w Polsce, co tam w tym, jak pan przeprowadzał referendum, jakie pytania żeście zadali.
Pytania żeśmy zadali, proszę pana, drugie referendum i pierwsze referendum również było takie.
A i pierwsze, pierwsze.
Pierwsze, proszę uprzejmie. Pytanie było zadane, czy jesteś za, wejś- za wejściem do Jastrzębskiej Spółki Węglowej na zasadzie wypracowanego porozumienia poprzez y, stronę reprezentującą K W K Budryk i zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej. O ile sobie przypominam, tak to pytanie brzmiało. Może słowo słowo nie powiedziałem, bo mówię w tej chwili z pamięci.
Było jedno pytanie?
Jak sobie przypominam, było jedno w pierwszym referendum. Proszę mnie poprawić.
Nie, no to proszę bardzo, a w drugim?
Drugie referendum były dwa. Drugie referendum były dwa pytania. Czy jesteś za przyjęciem projektu porozumienia z Jastrzębską Spółką Węglową? I drugie pytanie było, czy jesteś za odrzuceniem projektu porozumienia i jesteś za, za strajkiem w celu spełnienia żądań zawartych w sporze zbiorowym, w jakim jest Związek Zawodowy Kadra i Wolny Związek Zawodowy Sierpień osiemdziesiąt. Proszę bardzo, następne pytania.
Dobrze, i, i teraz gdzie ma pan protokół rozbieżności? W którym miejscu?
Proszę pana, żeby mieć protokół rozbieżności, musi dojść, tak jak pan słusznie zauważył, do rokowań. Takie rokowania miał obowiązek wypełnić pan Piotr Bojarski z zarządem.
Czy górnicy, którzy w tej chwili dołączają do akcji protestacyjnej, do strajku okupacyjnego pod ziemią, mają świadomość tego, że ten strajk jest uznawany za strajk nielegalny i że nie będą mieli za ten czas wypłaconych pieniędzy?
Proszę uprzejmie.
Panie przewodniczący.
Panie redaktorze, więc ci pracownicy mają pełną świadomość, że biorą udział w strajku legalnym i polega ten strajk na tym, że to jest dobrowolne powstrzymanie się od, od pracy. Za strajk mają niepłacone, mają pełną świadomość. Dlatego zwróciliśmy się do górników ziemi śląskiej, do społeczeństwa, do ludzi dobrej woli o wsparcie rodzin górniczych na specjalne konto, które zostało ogłoszone w apelu. Taki apel znajduje się na stronie internetowej z z kadra budryk kropka p l. To konto jest opublikowane i tam wpływają datki. Ludzie, którzy płacą dla rodzin strajkujących górników. I te osoby, które biorą udział w strajku od siedemnastego grudnia będą wedle tych kwot, jakie zostaną na to konto wpłyną, będą dzielone w taki sposób, że najbardziej ubogie rodziny otrzymają w pierwszej kolejności, a później następne. Im więcej pieniążków
Panie przewodniczący,
Tak, a ja mam
będzie przybywało, tak
pamiętam,
pytanie, czy...
tym ludzie będziemy starali się
transmitowaliśmy tę konferencję prasową.
Tak, a ja mam pytanie do pana, panie przewodniczący, a pan będzie miał wynagrodzenie w pełni wypłacone, czy też panu potrącą?
wzbogacić. Proszę.
Panie prezydencie, ja będę miał wynagrodzenie w pełni wypłacone, bo tak ustawa przewiduje, natomiast rezygnuję, rezygnuję ze swojego wynagrodzenia za czas trwania strajku i płacę te pieniądze właśnie na to konto.
A właśnie. No to bardzo szlachetny czyn.
Panowie, gdzie szukać w takim razie?
No to jest uczciwe, wie pan. To jest uczciwe po prostu, tak się uczciwie postępuje.
Gdzie szukać, panowie, wyjścia z tej sytuacji?
To znaczy potrzebny jest, ja jeszcze raz apeluję do tego, żeby potrzebny jest niestety dialog, którego tutaj w tym momencie zabrakło, pomiędzy przede wszystkim stroną związkową. Proszę zauważyć, że nie wszystkie związki zawodowe wspierają ten strajk. To jest fakt i tu chyba nikt nie ma żadnej wątpliwości, bo przecież mamy oświadczenia. Wręcz nawet słyszałem wypowiedź pana przewodniczącego Czerkaskiego, który twierdzi, że jest to strajk co najmniej dziwny. W związku z tym myślę, że powinniśmy te cuda i te wszystkie dziwności odrzucić, usiąść do stołu, tym bardziej, że są bardzo konkretne propozycje, które pozwalają na to, aby sprawa została rozwiązana. I to jest tylko kwestia dobrej woli. Myślę, że jest bardzo dobry mediator i trzeba tego mediatora, mediatora też posłuchać.
Czy mogę coś...
Myślę tutaj o panu Jerzym Markowskim, który jest znakomitym specjalistą, jeśli chodzi o kwestie górnictwa, kwestie ekonomiczne. Trzeba mu zaufać i on powinien doprowadzić do rozwiązania tego problemu.
Panie przewodniczący?
I chciałem powiedzieć, panie prezydencie, że bardzo się cieszę z tego końcowego fragmentu pańskiej wypowiedzi, bo w tej chwili wypowiedział pan słowa, na które czekamy. Usiąść do stołu, rozmawiać i skończyć tą absurdalną sytuację, w jakiej znaleźli się ludzie, załoga ciężko pracująca K W K Budryk S A.
Dobrze, panowie, ostatnie,
Jesteśmy gotowi przez dwadzieścia cztery godziny do zasiądzięcia do rozmów.
ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie, ale zupełnie laika. Nie znam się na procesie wydobywania węgla, nie znam się na stopniu przeliczania strat w kopalniach, bo można to różnie interpretować i różnie liczyć. Czy rzeczywiście, jeżeli kopalnia osiąga w pewnym cudzysłowie dwa miliony złotych strat dziennie, nie prościej byłoby przeznaczyć te pieniądze, chociaż z jednego dnia strat na podwyżki dla górników? Panie prezydencie.
Wie pan, to wcale nie jest proste, dlatego że, proszę pana, nie można protestować i próbować eliminować tak zwanych praw ekonomicznych, które tu funkcjonują. One muszą być uwzględnione. My mamy w tej chwili sytuację w Polsce taką, że w wielu już w tej chwili dziedzinach gospodarki zarobki, tempo wzrostu wynagrodzeń przekracza tempo wzrostu wydajności pracy. I to doprowadza oczywiście do krachu ekonomicznego. Polski już naprawdę nie stać na nieustanne dofinansowanie i wyrywanie, powiedzmy, siłą pieniędzy. To musi być...
A może Polski w ogóle nie stać już na utrzymywanie kopalń?
Proszę pana, być może to jest też pytanie akurat nie do mnie, bo to od, to od tego są strategzy gospodarczy, którzy na to pytanie powinni odpowiedzieć. Natomiast chciałem pana zapytać, czy to tak, z drugiej strony zapytać tak, według posiadanej przeze mnie informacji Budryk powinien zakończyć ten rok zyskiem i to w wysokości około pięćdziesięciu milionów złotych, które można by było przynajmniej w części przeznaczyć na inwestycje, na poprawę warunków pracy i tak dalej, i tak dalej. Przez tego typu historię, którą mamy w tej chwili, poniesie poważne straty.
Panie przewodniczący?
No, bardzo mnie cieszy zmiana postawy pana prezydenta. Jestem pełen uznania, że pan w tej chwili zaczyna mówić takim...
Ja się nie zmieniam, ja jestem stały w uczuciach.
Panie prezydencie, bardzo się cieszę, bo w tej chwili zaczynamy rozmowi-, rozmawiać w sposób merytoryczny. My jesteśmy również tego samego zdania, bo jestem w stanie panu powiedzieć taką rzecz, że wedle naszych wyliczeń yy, podniesienie do średniej płacy z Jastrzębską Spółką Węglową wynosiłoby osiem milionów złotych. Kopalnia Budryk, jak pan powiedział przed chwilą, ma pięćdziesiąt milionów złotych, więc my nie oczekujemy tutaj żadnych dotacji od państwa, żadnych dotacji od górników z Jastrzębskiej Spółki Węglowej, tylko chcemy skorzystać z tego, co mamy wypracowane. Ludzie na tej kopalni, wie pan, od dwutysięcznego, od dwa tysiące pierwszego roku.
Proszę pana. Dobrze, dobrze, ale wie pan, w ten sposób mówić. Proszę pana, niech pan pamięta, że kopalnia, sam pan mówi, że trzeba poprawić kwestię bezpieczeństwa. Kopalnia jest przecież, tak. musi być w stanie monitorowana. To są bardzo kapitałchłonne inwestycje i rozumiem tutaj prezesa Bojarskiego, który wyraźnie patrzy na przyszłość tej kopalni, a nie, proszę pana, na to, że co tylko i wyłącznie się wypracuje, to natychmiast zostanie skonsumowane.
Oczy...
Ostatnie pytanie i do pana przewodniczącego, i do pana prezydenta. Bardzo proszę o odpowiedź jednym zdaniem.
Ja...
Panie przewodniczący, czy dzisiejsza rozmowa jest przyczynkiem jakimś do tego, aby jednak zacząć negocjować?
Jest przyczynkiem, my jesteśmy gotowi na dwadzieścia cztery godziny na dobę do podjęcia rozmów i w związku z powyższym, że pan prezydent wystosował taki apel, bo tak to traktujemy, taki apel, panie Bojarski, przestań pan się chować i przestań pan okłamywać opinię publiczną, wsiądź pan do rozmów, rozmawiajmy.
Dobrze, to ja muszę na to odpowiedzieć. Panie przewodniczący, przestańcie eskalować żądania, dlatego że można negocjować na jakimś punkcie wyjściowym, natomiast co chwilę przedstawiacie nowe żądania, chociażby potraktowanie tego strajku jako legalnego.
Proszę. Proszę.
Panowie, musimy kończyć. Panie przewodniczący, będziecie w dalszym ciągu es...
Pro, proszę. Siadamy.
będziecie eskalować dalej żądania, czy siadacie do rozmów?
Panie, panie redaktorze, siadamy do rozmów choćby w tej chwili.
Grzegorz Bednarski, przewodniczący Związku Zawodowego Kadra w kopalni Budryk. Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję.
Panie prezydencie, będą negocjacje czy nie?
Dziękuję serdecznie.
Ta rozmowa coś dała?
Ja będę zachęcał, ja będę zachęcał, połączę się jeszcze za chwilę też również z panem y, y, doktorem Markowskim.